Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. Dzisiaj opowiadam o priorytetach lądowania, o tym, jakie trzeba spełnić kryteria, aby lądowanie mogło być bezpieczne. Według U S P A są to trzy punkty, które zostają, muszą być spełnione, abyśmy bezpiecznie wylądowali, i opowiem o nich wszystkich, podając kolejność, którą U S P A sugeruje. Natomiast potem spróbuję wytłumaczyć, dlaczego, jeśli chodzi o omówienie wypadków spadochronowych, dlaczego często zamieniam, nie zamieniam tego przypadkowo, dlaczego zamieniam kolejność tych priorytetów. Trzy elementy, na które się składa bezpieczne lądowanie, aby, aby trzeba je spełnić, żeby wylądować bezpiecznie, to spoziomowanie czaszy, to wybór miejsca bezpiecznego bez przeszkód i wreszcie zahamowanie spadochronu przynajmniej na pięćdziesiąt procent. Po kolei, jeżeli chodzi o ten pierwszy. Ten pierwszy podpunkt, jeżeli chodzi o spoziomowanie spadochronu, niewątpliwie jest najbardziej traumatycznym elementem, jeśli chodzi o spadochroniarstwo. Gdyby skoczkowie w ostatniej chwili, kiedy przed przyziemieniem, gdyby umieli doprowadzić spadochron do tego, żeby nie był w trakcie wychylenia, żeby nie był w trakcie zakrętu albo przy wyjściu z zakrętu, w tym momencie być może wiele osób by ciągle jeszcze pozostało na tym świecie, a na pewno bardzo dużo mieliby mniej roboty ortopedzi, jeśli chodzi o naprawianie naszego aparatu ruchu. Natomiast dochodzi do tego, że w wielu momentach lądowanie się kończy źle, dlatego że skoczek nie umie doprowadzić spadochronu do odpowiedniej, nie, nie potrafi pracować na spadochronie. W związku z tym może się spowo-, może, może, może być tak. Intencjonalny niski zakręt, który robi człowiek, który nie ma doświadczenia na swoim spadochronie albo jest zdekoncentrowany, być może próbuje iść na skróty drogą supera, natomiast wykonuje zakręt zbyt nisko, co prowadzi do uszkodzenia. Być może jest to nieintencjonalny niski zakręt, który wynika z tego, że na przykład została źle zbudowana runda. On nie chciał tego spadochronu rozpędzać, ale tak mu wyszło, a nie potrafił zapanować nad spadochronem, nie potrafił nim sterować w zahamowaniu, nie potrafił pracować na spadochronie, w związku z tym też przywalił w glebę. To może być tak zwany long spot, czyli daleki wyrzut, kiedy skoczek wraca z daleka z wiatrem i jeszcze chce się w ostatniej chwili dokręcić pod wiatr. Znowu nieumiejętnie to robiąc, może stracić wysokość i uderzyć w ziemię, kiedy spadochron nie jest spoziomowany, nie jest w położeniu horyzontalnym, czyli jest w trakcie cały, cały czas jakiegoś manewru skrętu. Może to być motoryka chodu, czyli to, że kiedy chcemy wystawić jedną nogę do ziemi, bo już ta ziemia się do nas zbliża, to ponieważ po bardzo jest silne powiązanie między ramionami i nogami, chodzi o zachowanie równowagi, kiedy idziemy, przeciwwagę stanowi praca ramion. W związku z tym, jeżeli dajemy jedną nogę do dołu, to druga przeciwna ręka idzie do góry. To jest też odruch i ten odruch wymaga treningu. Jeżeli treningu nie, żeby zwalczyć ten odruch, potrzebujemy treningu. Jeżeli normalnie O tym nie myślimy, to może tak być, jest to częste, że skoczek tak właśnie ląduje. Kolejna, kolejny element to jest fiksacja na obiekt albo fiksacja na kierunek. Czyli jeżeli jest przedmiot albo skoczek, albo coś, co zauważamy w ostatniej chwili i nas to stresuje, albo zobaczyliśmy to w stresie, to w tym momencie nasz jaszczurzy umysł przejmuje kontrolę, a akurat tak jest zrobione, że to, na co się patrzymy, w tą stronę się skierujemy. Czy jedziemy motocyklem, czy jedziemy samochodem, snowboardem, na nartach, czy na spadochronie. Jeżeli mamy niewystarczającą koncentrację tego, co robimy i niewystarczającą koordynację ruchową, którą wykonujemy, może być tak, że pójdziemy w, nieświadomie w tą stronę przeszkody. Czyli na przykład jedno drzewo, które jest na lotnisku, może mieć zupełnie magiczne działanie i ściągać tam skoczków, bo skoczkowie się patrzą w to drzewo, nie chcąc w nie wylądować, zamiast patrzeć się w najbliższy bezpieczny punkt obok tego drzewa. Może być fiksacja na kierunek, czyli na przykład patrząc przy dużym wietrze, kiedy patrzymy się w miejsce lądowania, to jest to miejsce lądowania, które jest pod nami. Łatwo jest stracić kierunek lotu, nie patrząc się przed siebie, a kiedy zaczynamy zmieniać ten kierunek, kiedy nam się trawa nawija z którejś strony, to zaczynamy się patrzeć w tą stronę, z której ta trawa nawija i dokręcamy coraz bardziej najpierw z bocznym wiatrem, a być może nawet zupełnie z wiatrem, uderzy-, uderzywszy w ziemię. I wreszcie może być to też tak, że mamy brain locka, co niekiedy widać na filmach, które omawiam. Jest to sytuacja, która podskoczek nie ma pomysłu, jak nie ma pomysłu, robi coś, zaczyna jakiś manewr, który, który nie wie kiedy skończyć i go nie kończy i uderza w ziemię w niespoziomowanym spadochronie. To niespoziomowanie jest o tyle problematyczne, że niezależnie od rozmiaru spadochronu bardzo mocno zwiększa prędkość, jeżeli chodzi o impact. A co jeszcze gorsze, to nasz, nasz organizm jest skonstruowany w taki sposób, w jaki, się, jaki budujemy się przemieszczając, czyli chodząc, biegając, skacząc, cokolwiek innego robiąc, wzmacniamy swoje kości więzadła. Jesteśmy bardzo słabi, jeżeli chodzi o uderzenia skrętne, jeżeli chodzi o to, jakbyśmy, na, jakbyśmy nas, nami uderzyli w bok, to o wiele mniej wytrzymamy, kiedy byśmy padli na nogi, albo skoczyli na nogi, albo padli na twarz, to wytrzymamy dużo więcej. Nie? Tutaj próbuję nieraz skoczkom wytłumaczyć, jeżeli mają swojego ulubionego chomika i tego chomika na sznurku stawiają sobie na, na ławeczce, stawiają sobie na krześle, pokazują mu nawet laptopa, to wszystko jest dobrze, ale jeżeli zrobimy taki ruch machnięciem tym chomikiem i walniemy nią ziemię, to jest po chomiku. I podobnie będzie ze skoczkiem. Jeżeli jest ta prędkość kątowa, która jest dla nas niebezpieczna, to albo nas mocno połamie, albo nas zabije. Więc jeżeli chodzi o spoziomowanie spadochronu, to faktycznie jest to, jeżeli chodzi o priorytety, niewątpliwie najważniejsza kwestia, jeśli chodzi o bezpieczeństwo spadochronowe. Bez wątpienia statystycznie najwięcej uszkodzeń wynika z tego właśnie powodu. Mniej uszkodzeń będzie wynikało z tego powodu, że skoczek będzie lądował w terenie, który jest nas-, nasycony jakiegoś rodzaju przeszkodami, czyli albo znalazł sobie miejsce, które, na którym są właśnie drzewa, na którym są budynki, ale również teren z przeszkodami, to jest lotnisko, lądowisko, na którym są skoczkowie. Skoczkowie, którzy są nieruchomi albo się przemieszczają z małą prędkością versus skoczek, który ląduje na spadochronie, który ma relatywnie dużą prędkość, to impact może być między nimi już całkiem ciekawy. W związku z tym ten, ta sytuacja, w której w której znajdujemy miejsce wolne od przeszkód, to jest albo kiedy znajdujemy to wolne miejsce od przeszkód w momencie, kiedy po otwarciu, przed otwarciem orientujemy się, gdzie jest nasza strefa oczekiwania albo gdzie są alternatywne miejsca lądowania, tudzież w trakcie budowania ścieżki podejścia do lądowania, kiedy decydujemy w ostatniej chwili, bezpiecznej chwili, na to, które miejsce dla nas będzie w miarę bezpieczne i wolne od innych skoczków, tak aby nie musieć omijać ich, nie musieć na przykład w ostatniej chwili unikać kolizji i doprowadzać do tego, że uderzamy w ziemię spadochronem, który jest niespoziomowany. Trzecim priorytetem jest to, żeby spadochron zahamować do pięćdziesięciu procent przynajmniej. Tak, chodzi o to, że wiadomo, spadochron szkolny można zahamować w stu procentach i ten spadochron, jeżeli nie jest zużyty, jeżeli wcześniej sobie na nim trenowaliśmy, jeżeli wiemy, co to jest statyczny punkt zahamowania tego spadochronu, to ten spadochron lepiej zahamować, im go zahamujemy bardziej, tym statyczne opadanie będzie mniejsze i lądowanie będzie dla nas bardziej komfortowe. Jednak część spadochronów ulega przeciągnięciu. To może być kwestia konstrukcji spadochronu, to może być kwestia eksploatacji spadochronu i to, że z czasem zmieniają się jego parametry. Na przykład w nie-, przypadku niektórych linek w trakcie dłuższej eksploatacji te linki się skracają. Paradoksalnie skracają, nie wydłużają. Chodzi o linki sterownicze, bo po nich jeździ slider pod największym kątem, w związku z tym metalowe pierścienie tego slidera, jeżdżąc po włóknach od linek, powodują i powodują od temperatury ich obkurczenie i stopniowo te linki się sk-, skracają, mogąc się nawet skrócić o kilkanaście centymetrów w ciągu kilkuset skoków. To zmienia w dużym stopniu sposób latania tego spadochronu. Spadochron się robi nieco gorszy, ale co, gor-, co gorsza, nie tylko jest gorszy, ale co gorsza, jeszcze ten spadochron właśnie może być przeciągnięty. W związku z tym te pięćdziesiąt procent naprawdę w dużym stopniu już zmniejszy prędkość pionową i prędkość poziomą i uderzenie nie powinno być dla skoczka problematyczne. Jeżeli nie będzie żadnej przeszkody, jeżeli on będzie leciał na spoziomowanym spadochronie i zahamowanym do połowy, powinien bez, bez żadnych większych problemów wylądować, nie powinno się kończyć na wezwaniu ambulansu. Wreszcie czasami dokłada się jeszcze, e, czwarty priorytet, czyli przygotować się do P L F, czyli Parachute Landing Fall, czyli z pozycji, która w najlepszy sposób kompensuje ewentualne błędy lądowania i rozprasza energię w naszym organizmie, chroniąc nas również przez tą sylwetką przed, jak, przed, jak najbardziej przed odniesieniem urazów przy upadaniu. Tego się uczy na podstawowym kursie. Oczywiście odświeżenie informacji na ten temat też by się każdemu przydało. I kolejnym, być może ostatnim jest to, że jeśli jest możliwość, jeżeli wszystko temu sprzyja, to dopiero wtedy znajdujemy sobie, budujemy sobie tak to lądowanie, tak miejsce lądowania, żeby lądować pod wiatr. I teraz nasuwa się, nasuwa się pytanie, i niejedno, dwukrotnie zostałem zapytany przez instruktorów, dlaczego, dlaczego zamieniam, y, priorytety, które są podane przez U S P A i są podawane na kursach latania na czaszy, gdzie podaje się właśnie spoziomowany spadochron jako pierwszy, a ja podaję jako pierwszy wybór miejsca lądowania bez przeszkód.
Otóż wynika to nie z tego, że uważam, że lądowanie na przeszkodach jest bardziej niebezpieczne od lądowania na niespoziomowanym spadochronie. Tak nie uważam. Ale jeżeli chodzi o chronologię decyzji, to w przypadku znajdowania miejsca alternatywnego powinniśmy od razu po otwarciu, jeżeli ktoś ma większe doświadczenie i obserwuje rzeczywistość podczas swobodnego spadania, to już podczas swobodnego spadania często widać, że oddryfowaliśmy od strefy zrzutu i być może lepiej jest otworzyć spadochron wyżej. Ale powiedzmy, nie każdy skoczek ma na tyle świadomości, a powinien, na tyle świadomości podczas swobodnego spadania, żeby coś takiego móc zmienić, ale po, po otwarciu spadochronu, nawet przed sprawdzeniem tego spadochronu, można rzucić okiem, gdzie jesteśmy. Być może sprawdzenie spadochronu możemy zrobić na kierunku, który będzie nas przybliżał do strefy zrzutu i byśmy, żebyśmy mogli dystans pewien pokonać. Ale na pewno po sprawdzeniu spadochronu pozostaje nam czas na to, żeby po pierwsze oszacować, czy dolecimy do miejsca, które jest naszym planowanym miejscem lądowania. To po otwarciu, oczywiście nie mówię, że spoziomowanie czaszy jest nieistotne. Jest istotne, bo jeżeli będziemy lecieli robiąc zwitki, skręcając i tak dalej, to oczywiście stracimy o wiele więcej wysokości, będziemy mieli dużo mniej czasu na to, żeby zorientować się w tym, co się dzieje dookoła. Dużo lepiej latać na spadochronie przyhamowanym i wykonując jak najmniejszą liczbę manewrów. To jest bardzo istotne, żebyśmy nie tracili wysokości, ale też żebyśmy byli przewidywalni w swoim zachowaniu dla innych skoczków, którzy są w powietrzu. W związku z tym zaraz po otwarciu spadochronu pierwsze, co powinno być, to powinno być zorientowanie się, czy dolecimy do miejsca lądowania, ewentualnie odnalezienie alternatywnych miejsc lądowania. I to alternatywne miejsce lądowania niekoniecznie jedno, powinno być takie, które szacujemy. Jeżeli widzimy, że prawdopodobnie nie dolecimy do miejsca lądowania, albo to lądowanie będzie przegięte i będziemy lecieli, będziemy musieli zrobić na końcu jakiś głupi manewr, albo nie będziemy mieli możliwości manewru, tylko dolecimy z prostej, to lepiej wylądować kawałek dalej, zgodnie z regułą, że lepiej wylądować kawałek dalej niż być powiezionym ambulansem, wylądować kawałek dalej w alternatywnym miejscu lądowania. I w tym alternatywnym miejscu lądowania próbujemy przenieść ścieżkę podejścia do lądowania, którą żeśmy mieli zaplanowaną oryginalnie na miejscu docelowym. W związku z tym tą ścieżkę musimy też, nasz wybór tego miejsca powinien obejmować na tyle wysokość i nad, nad, nad tym miejscem, żebyśmy mogli zrobić tą ścieżkę. Dlaczego mamy zrobić tą ścieżkę? Dlatego, że z jednej strony chodzi o to, że musimy mieć możliwość skorygowania swojego podejścia do lądowania. Może się okazać, że w tym miejscu, w którym lądujemy, wiatr wieje trochę inaczej, albo na przykład są zasłony z drzew, które powodują, że będzie co innego i zorientujemy się na przykład lecąc z wiatrem albo bokiem do wiatru, że coś jest inaczej i jeszcze będziemy mogli zrobić korektę, czyli znowu będziemy mogli wybrać na dobrej, bezpiecznej wysokości inne, alternatywne miejsce do lądowania, na przykład ominąć jakąś przeszkodę, której nie widzieliśmy na początku. Zwróćcie uwagę, że kiedy lecimy do lotniska, Jeżeli to nie jest nasze lotnisko, które jest zabezpieczone, które ktoś po nim chodził, zobaczył, że nie ma przeszkód, nie ma drutów, nie ma nic, co, co może stanowić zagrożenie, elektrycznych pastuchów, wszystko jest w porządku. Natomiast kiedy lądujemy poza lotniskiem, w jakimś alternatywnym miejscu, to zbudowanie rundy wokół tego miejsca, na które, które sobie upatrzyliśmy, spowoduje, że będziemy mogli popatrzeć na to miejsce z różnych punktów widzenia, z różnego kąta padania światła chociażby i możemy zobaczyć przeszkodę, której nie widzielibyśmy, gdybyśmy chcieli do tego miejsca z prostej. W związku z tym lepiej sobie tą, tą, tą zbudować całą tą ścieżkę podejścia do lądowania tak, jak planowaliśmy zrobić to na lądowisku. Jeśli mamy miejsce, które sobie wybieramy, jeśli mamy miejsce, które patrzymy, że jest na przykład, oczywiście im będzie miejsce trudniejsze, tym będziemy musieli przejść do kolejnego punktu programu, o którym też być może chciałbym powiedzieć w tym filmie, jeżeli nie wyjdzie za długi, albo w następnym, mianowicie reakcję, kiedy mamy, kiedy ma dojść do kolizji. Ale powiedzmy, wybraliśmy miejsce, które jest na tyle bezpieczne, że zrobiliśmy sobie ścieżkę podejścia, nie musieliśmy jej skorygować, ładnie zrobiliśmy wszystkie wysokości, ładnie wylądowaliśmy. Miejsce dobrze, żeby było takie, które pozwala nam wrócić w miarę bezpiecznie, ale jeżeli nie znamy tego, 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 tego alternatywnego miejsca, to oczywiście wybór środka pola będzie bardzo dobry, nawet jeśli musielibyśmy potem przetupać przez to pole pół kilometra albo więcej. <clears throat> Ale wybór tego miejsca, wybór miejsca lądowania przed spoziomowaniem spadochronu, czyli powiedzmy spoziomowanie spadochronu będzie arcyistotne przed kontaktem z ziemią. Natomiast dopóki jesteśmy wysoko, do, do, dopóty powiedzmy ten priorytet nie jest jeszcze dla nas, brak tego priorytetu nie jest dla nas zagrożeniem. Będzie stanowił zagrożenie śmiertelne albo bardzo dla, duże zagrożenie dla zdrowia, jeśli doprowadzimy do czegoś nad samą ziemią. A możemy doprowadzić do tego nad samą ziemią, jeżeli nie wybierzemy sobie zawczasu bezpiecznego miejsca do, do, do wylądowania, czyli pchamy się do jakiegoś miejsca myśląc o różnych rzeczach, na przykład nie, nie interesują nas, że skoczkowie lecą obok albo skoczkowie są już na ziemi. W momencie, kiedy w nerwach omijamy jednego skoczka, zrobiliśmy drugiego, zobaczyliśmy drugiego, w tym momencie patrzymy się na tą drugą osobę i następuje fiksacja na obiekt, następuje utrata prędkości i może dojść, to co robicie na tym filmie, może dojść nie tylko do zagrożenia, jeżeli chodzi o uszkodzenie nogi tej, która jest wystawiana do kierunku skrętu, ale może być też kolizja z drugim skoczkiem, która przeszkadza tej drugiej osobie i też może doprowadzić do obrażeń u drugiej osoby. Więc pierwsze, co moim zdaniem chronologicznie jest, jeżeli miałem kogoś nauczyć decydować o swoim bezpieczeństwie, to będzie to, żeby chociaż to jest mniejszym zagrożeniem jako, jako, jako samo uderzenie z przeszkodą, jeżeli to zresztą przeszkody, bo jeżeli to jest snopowiązałka, to oczywiście wpadniemy do snopowiązałki, to wiadomo, że jest gorzej, ale jeżeli jest, często jest tak, że lepiej by było uderzyć w krzaki, niż ominąć je o sto osiemdziesiąt stopni, uderzyć w ziemię na spadochronie, który się rozpędza.
Często ostatni, w ostatniej chwili zrobiony głupi manewr, który ma nas uchronić przed, przed nieumiejętnie uchronić przed kolizją, może spowodować, że zrobimy sobie większą krzywdę. Znalezienie bezpiecznego miejsca lądowania wydaje mi się, że jest o wiele ważniejsze na początku, jeżeli decydujemy, w procesie decyzyjnym, natomiast drugim elementem będzie to, żeby tak to wszystko zbudować i tak zapracować, żebyśmy mogli sobie wypracować lądowanie na spadochronie, który jest spoziomowany. I dopiero trzecim elementem będzie z tym wszystkim lądowanie na spadochronie, który jest zahamowany do przynajmniej do połowy. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, zapraszam. Dziękuję bardzo za, za pytania dwóm instruktorom, szczególnie jednego, którego bardzo szanuję, Sebastiana Dratwę, że zadał mi to pytanie w sposób spokojny. Mogłem się przygotować, dlaczego tak akurat nie inaczej tłumaczę. Mam nadzieję, że coś z tego będzie wspólnym dobrem. Natomiast na pewno nie było moją, moją intencją, żeby osłabić, jakby powiedzieć, wagę tego problemu związanego z lataniem na niespoziomowanym spadochronie i bardzo szerokiego spektrum sytuacji, które doprowadzają do lądowania na niespoziomowanym spadochronie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam zarówno do, do zadawania pytań, jak i do komentowania na kanale.